Cześć, dzień dobry, witamy Was w kolejnym odcinku Vademecum Myśliwego. Cześć Maćku.
Cześć Piotr.
Maćku, co Ty dzisiaj tutaj przygotowałeś? Jakąś kość rzuciłeś tu na blat.
Coraz więcej zapytań na temat dwójnogów, tak? Bipodów. A więc rozszerzyliśmy swoją ofertę. O, już wcześniej wspominaliśmy, ale w tej chwili mamy w stałej sprzedaży.
Czyli dwójnóg BONE.
Dwójnóg BONE, tak, od marki Strasser, tak, bo to jest w produkcji Strassera.
Czyli kość.
Ogólnie są 7,5 calowe i 10,5 calowe, jeżeli chodzi o długości, tak.
Mhm.
Bardzo szybkie, proste wysuwanie.
Wysuwanie.
Oczywiście jest stopniowe, czyli możemy w zależności od tego, jaki mamy teren, tak, jeżeli będziemy mieć krzywy, to możemy wtedy jakąś tam górkę, tak, to możemy to ustawić w poziomie oczywiście.
Mhm. A jak jesteśmy, podniesiesz do góry broń? Jak już jesteśmy na górkach i potrzebujemy, na przykład ściągnąłem, potrzebujemy czegoś mocniejszego, to mamy takie kolce na zakończeniu, nie?
Kolce, tak.
Także dobra, założę gumkę.
Wiem, że te kolce to tak ogólnie jest
Ale w górach mogą się A, tak, no na ambonie gdzieś tam jakiś...
bardzo, na desce może być też, nie? To chodzi o drewno bardziej, tak?
No.
No i teraz tak, ideą tego dwójnogu jest to, żebyśmy mogli go przepinać na różne, do różnej broni. Mieć jeden
Czyli w sensie rozwiń temat.
bipod i różne adaptery, tak?
Okej.
W ofercie są adaptery do szyn M-Lock, do szyny Picatinny, do bączka, tak?
Mhm.
Takiego normalnego pina, właściwie do dwóch rodzajów, do 6 i 9 mm tych pinów.
Mhm.
Ja tu wyciągnę, Wam pokażę, jak to wygląda. To jest taki adapter, który jest do M-Locka. Może być K-Mod, w zależności od tego, jaka jest. Coraz więcej mamy broni takiej typu na platformie AERA robionej.
Mhm.
<clears throat> Więc tutaj
To ja pokażę, jak wyglądają wszystkie adaptery. I tu już macie na zbliżeniu.
<clears throat> tak, adaptery, to jest adapter M-Lock. Są adaptery do Blazera, zaraz go pokażemy. <clears throat> I teraz zamiast tego bączka, który jest w kolbie, w Blazerze, wkręcamy, oczywiście musimy wyjąć lufę, wykręcić ten przedni chwyt, żeby tam mieć dojście do śruby i dołączamy ten element do kolby, do każdej, do Blazera, do R8 pasuje.
Mhm.
Więc tutaj mamy miejsce na Bączek, tak?
Mhm.
I to też pasuje do tego oryginalnego bączka. I wtedy załóżmy mam, nie wiem, blazera, mam jakąś inną broń, mam czy tam trzy sztuki różnej broni, chcę mieć jeden bipod, wtedy mam tylko trzy adaptery zamontowane na stałe w broni, tak jak w przypadku tutaj na przykład Strassera.
Na przykład. Mhm.
Zostaje nam taki adapter od dołu, w przypadku tej kolby i przepinamy po prostu ten bipod w zależności od tego, jak potrzebujemy.
Bipod. Montaż i demontaż jest bardzo, bardzo szybki. Możesz jeszcze raz pokazać, jak to zrobiłeś? Zrobiłeś jakby zwolnienie śrubą, która jest pod spodem. I tu jest taka, nie wiem, czy to będzie, słuchajcie, poczekaj Maciek, nie wiem, czy to będzie widać, zobaczcie.
Oczywiście na tym
Tu jest taka jakby czarcia zapadka, nie? Po naciśnięciu.
chodzi o to, żeby wskoczyło w to wytoczenie tutaj, które jest, tak?
No dobra. Włożysz? No nie ten, tamten, wyciągnięty. Ten od Blazera mi pokaż.
Aha, mówisz o tym.
Tak.
Odwrotnie, tam jest akurat odwrotnie złożony.
No dobra, weź. Okej, pokaż, pokaż, zademonstruj.
Musimy go, załóżmy.
Okej.
Ok.
No. Ciach i siedzi.
Tak.
I wtedy wystaje nam ta część, gdzie przypinamy bączek do paska.
Bączek. Tak. Dokładnie.
A to mamy w środku. Wypnij. Delikatne naciśnięcie wysuwa. Śruba, która jest, kontruje.
Na tym wałku, tak, mamy możliwość korekty poziomu, tak, ale jest jeszcze jedna rzecz.
Aha. Mhm.
Jedna rzecz jest tego typu, że mogę korektę prawo-lewo wprowadzać bez ruszania nóżkami, tak?
Bez odrywania ich.
Bez odrywania nóżek. Czyli też jest zrobiony jest taki minimalny luz, jakby on jest celowy zrobiony w tym punkcie.
Mhm. Te nogi rzeczywiście pracują, nie?
Zobacz, dopasowują się do, oczywiście jest pewien zakres, nie jest to na 100%.
No tak, ale Maćku, przerywając tobie, ten zakres tu nam się wydaje, że jest nieduży.
Więc mogę z 90.
Jednak musimy pamiętać, że na odległości 100 metrów to ten zakres...
No nie, z reguły potrzebujemy kawałek, tak?
Tak, więc ten zakres jest moim zdaniem naprawdę wystarczający.
I to jest bardzo właśnie ważne w momencie, kiedy mamy różny teren, czy jest krzywo jakieś właśnie, tak jak mówiłeś, w górach i tak dalej, to wtedy mogę tą korektę wprowadzać po prostu bez przesuwania tych nóżek, bo jeżeli na krzywej powierzchni przesunę, nawet na tylko trochę krzywej, to wtedy zmienia mi się całkowicie punkt, tak?
Mhm. Mhm. Jasne.
A w tym momencie mogę to po prostu skorygować i no. I tyle. Czyli mamy gumki, mamy, to jest z włókna węglowego, włókno węglowe, a nie jakieś tam alu, które jest owinięte tylko.
Mhm. Mhm. Do góry też się podnosi, nie? Na zasadzie wypycha to sprężyna, a nie na zasadzie grawitacji.
Tak, bo to jest na sprężynie. Jest, jakbyś mógł pokazać, zobaczcie, ile jest tych pozycji, tak? Czyli tutaj nie ma żadnych śrubek do kontrowania tego i tak dalej. Po prostu ustawiam daną wysokość i to się blokuje, tak?
Dobra, Maciek, ile czasu już używasz tego dwójnogu?
No będzie już rok.
Rok. I jakie są Twoje wrażenia? Bo trochę postrzelałeś z niego. Ja celowo dopytuję, bo chciałbym poznać opinię użytkownika. Ja, słuchajcie, jestem kiepskim użytkownikiem dwójnogu, bo użytkowałem dwójnóg może, nie wiem, z 2-3 miesiące, więc nie tak długo jak Maciek. Maciek trochę jednak więcej strzela, dlatego dopytuję Maćka o jego wrażenia. Wiemy, że już ten dwójnóg umożliwia nam tą korektę, ale takie po prostu jakby ktoś przyszedł i powiedział: Maciek, chcę kupić, ale przekonaj mnie, dlaczego warto ten dwójnóg? Dwójnogów na rynku od groma i ciut ciut.
Znaczy, powiem tak, coraz...
To, że, znaczy inaczej, Maciek, jeszcze inaczej. Myślę, że rozwiązania jeden dwójnóg do 5 sztuk broni mnie przekonuje. Mam nadzieję, że Was też, bo tak naprawdę inwestujemy do jednego karabinu, do drugiego karabinu, do trzeciego, czwartego i kupujemy jeden dwójnóg i sami dobrze widzieliście, że przepięcie, wypięcie tego jest mega, mega szybkie. Ale oprócz tego co jeszcze?
Znaczy przede wszystkim w ogóle używanie dwójnogu, nawet na polowaniach, bo coraz częściej widzimy to, że gdzieś strzelając powiedzmy z ambon i tak dalej, nie opieram broni byle jak gdzieś tam na czymś, tylko jak jest jakaś półeczka zrobiona, to po prostu na tym dwójnogu opieramy i oddajemy strzał.
Mhm.
To jest dużo większa stabilność jest tej broni wtedy.
Mhm.
No wiadomo, można to podważyć, jak dość dobrze strzela, to sobie radzi bez tego.
Ale oczywiście, że tak.
Ale jest to ułatwienie w dużym stopniu. Dlaczego ten jest bardzo dobrze zrobiony?
Mhm.
Każdy bipod jest numerowany, jak zauważysz, więc to też nie jest sobie tam jakaś tam produkcja, tylko jest to porządnie zrobione.
Mhm. Jest, rzeczywiście jest numer.
Każdy jest taki sam, nie ma jakichś tam różnic, żeby, nie wiem, inne sprężyny czy coś innego.
No dobra, jeżeli mówisz, że każdy jest taki sam, no okej, to robimy test. Wypinaj ten i zakładaj ten. Zobaczymy, czy to tak bez żadnego problemu sobie przepniesz i czy będzie to samo.
Nie, w przypadku Strassera to jest...
No okej, no dobra, no to teraz ja...
Pamiętasz ten odcinek z Quality, Quality, ta.
Quality, quality, quality. No okej, spróbujemy teraz włożyć tu. No i rzeczywiście też pasuje po zwolnieniu.
Tu jest śruba taka jeszcze, bo o tym nie powiedzieliśmy.
Tu pokazujemy tą śrubę.
Taka śruba, która, taki motylek właściwie, którym blokujemy sobie, żeby ta na tym sworzniu po prostu, żeby to nie chodziło nam, tak?
No, delikatne przekręcenie i jest zblokowane.
Jak już ustawimy, blokuje, tak, tak.
Mhm. Rzeczywiście jest powtarzalny. Dobra, odepnij tamten, żeby nie było, że dwójnóg, który był na półce, został założony na twój karabin, bo rzeczywiście numery...
No to widać ewidentnie po użyciu.
Gdzie te numery są?
Na moim nie ma jeszcze. <laughs>
A, czyli ty, dobry.
Ja mam wersję demo.
Wersja demo, no właśnie, tym bardziej wersja demo powinna wrócić na twój karabin.
Tak.
Okej.
Maciek, wracajmy do uchwytów. Czy uchwyt na AR-a?
No to mówimy, to jest M-Lock, to jest to co w Strasserze, tak?
Mhm. Tak.
Lub K-Mod, bo w zależności od tego, jakie te wycięcia są w tym przednim chwycie.
Aha. Okej.
Co tam mamy jeszcze?
Mamy, widzę, blazer, tak jak mówiłeś.
Do Blazera, tak.
Co jeszcze?
No to powiem tak, to właśnie ten do Blazera bardzo dobrze się sprawdza i tutaj klienci bardzo chwalą go.
Okej.
No do bączków też tych normalnych pinów, które mamy, to też jest bardziej rozbudowane.
To mu tak, okej. Nie, bo tak
To akurat w tej chwili nam się skończyło, więc nie mam co pokazać.
Mhm.
Do szyny Picatinny, bo też dużo, na przykład załóżmy, nie wiem, masz inne elementy do łapania, bo takie są też, to do Picatinny, masz szynę Picatinny od spodu przymocowaną na przykład na Kejmo, to możesz też adapter do szyny Picatinny zamontować.
Szyna Picatinny. Mhm. W porządku. Okej.
No jest uniwersalny taki, który po prostu przykręcamy wkrętami do osady, czyli też jest podobnego kształtu i tylko po prostu wkręcamy to w osadę. Na stałe.
Fasadę. Mhm.
I tyle.
Okej. Czy coś jeszcze o dwójnogu?
No tutaj za dużo nie ma. Oczywiście są trzy pozycje, czyli też jeszcze można to skrócić w zależności od tego, jak chcemy wysoko być, tak?
O właśnie, o właśnie. Mhm. Mhm.
Z bronią. To jest taka pozioma, totalnie na glebie leżymy i w ten sposób też możemy strzelić.
Mhm. Mhm. No, poczekaj, ja jeszcze wyciągnę, zobaczymy, czy to jest mega stabilne.
Można. Jest sztywny.
Jest sztywne, rzeczywiście. W porządku.
No pewnie jak naciśniemy to, ale do ciężkiej broni, czyli ostatnio miałem właśnie Blazera z warmitową grubą lufą, czyli dość ciężki z przodu, bez żadnego problemu to sobie radziło.
Mhm.
No, tyle.
Okej, słuchajcie, sprzęt dostępny tylko i wyłącznie w Strzelcu, w Zielonej Górze. Nie ma tego, nie kupicie tych bonów nigdzie więcej poza Zieloną Górą, więc jeżeli chcecie, dzwońcie do Maćka, a jeżeli pytacie o cenę, bo nie powiedzieliśmy o niej, dlatego że konfiguracja jest poniżej, czyli macie wymienione ceny, jeżeli chodzi o montaże, tak? Mogę to tak nazwać?
Adaptery, no.
Adaptery. Mi to się zawsze adapter kojarzy, wiesz, kiedyś wieczór Bambino i ty, czyli adapter Bambino, nie że ty, tylko taka piosenka była, nie? No, więc <laughs> bo ty jesteś 10 lat młodszy.
Nie pamiętam. <laughs> No.
No i wydało się. Adaptery, ceny poniżej i cena dwójnogu w sumie możemy powiedzieć, jaka jest, tak?
Ogólnie wychodzi w okolicach 2300 z adapterem, tak?
Z adapterem, z jednym adapterem.
1900 zł adapter i około 400 zł, bo tam są różne kwoty w zależności. Oni fajnie to wyceniają, bo w zależności od tego, ile mają czasu, ile materiału zużytego, to tak to liczą.
Ile pracy? Mhm.
Wbrew pozorom do Blazera jest najtańszy.
Najtańszy. A tu by pewnie było, o, bo może droższy, a właśnie, że nie, czyli mniej pracy. Dobrze, Stefan, bardzo dziękuję. Was zapraszam do najbardziej wystrzałowego adresu w Zielonej Górze, czyli Mechaników 77, gdzie można kupić nie tylko dwójnóg BONE czy Strassera w karbonie, ale tak jak za nami widzicie, jest wiele, wiele, wiele innej broni, nowa, używana.
Ja również.
Każdy znajdzie coś dla siebie, a po drugiej stronie broń krótka. A to co? Miłego dnia, miłej niedzieli. Do zobaczenia. Cześć, Daszbur.
Dashboard.